Indianie w ogóle bali się zdjęć, nie zgadzali się na zdjęcia, tak, ci pierwsi mieszkańcy Ameryki, ponieważ uważali, że fotografia kradnie duszę i coś w tym jest. Raz, dwa, trzy. Super.
Tego się nie zrobi zwykłym aparatem. To jest po prostu jakaś magia dla mnie.
My siadając przed obiektywem obnażamy się. To nie chodzi o to, żeby się rozbierać, tak, to nie są akty, ale jakoś zawsze wychodzi człowiek.
Pomysł w ogóle ze zrobieniem tematu Twarze Szczecinka, no to wydał się już dla mnie strzałem w dziesiątkę. A to, że będziemy mogli to zrobić podczas Art Pikniku, to dla mnie już był szczyt szczęścia po prostu.
I ja staram się pokazać tego człowieka mimo wszystko jak najkorzystniej, ale też myślę w ogóle o tym, o samej wizji, o samym obrazie.
Szczecinek jest naszym miastem i kolebką Art Pikniku jest właśnie Szczecinek. Mam nadzieję, że będziemy mogli to tutaj kontynuować i dalej się bawić, i że to będzie prawdziwe święto sztuki w naszym mieście i tyle.
Mamy to. Ostatnio miałam takie głosy klientów, tak, no po co robić zdjęcia, jak teraz komórką wszyscy sobie robią, tak? Raz, dwa, trzy. Super.
Try to turn me inside.